Gdzie jesteśmy?
W Atlancie. A gdzie mieliśmy lecieć?
Piotruś, gdzie lecimy?
Nie wiem, na Florydę.
A Atlanta jest na Florydzie?
Nie.
Co my tu robimy?
O, tak o, zwiedzamy.
Tak kupujesz bilety właśnie. Siema, jesteśmy w Miami, w dzielnicy. Przyjechaliśmy coś zjeść, same dobre restauracje, która się nazywa, może wam, o kurczę, restauracje. Dużo jedzenia dobrego, jest dużo murali, nawet McDonald's jest pomalowany farbami fajnie, więc zaraz wam Piotrek pokaże. Mnóstwo, mnóstwo fajnych klubów, pubów, jedzenia. Zaraz coś skosztujemy, może wam też pokażemy, co można ciekawego z kubańskiej kuchni zamówić. No to co, ciąg dalszy przygody w Miami. Jak się czujesz jako biały na dzielnicy?
W Chicago już prawie wyrównałem opaleniznę z kolorem skóry Kubańczyków.
Tylko akcent jeszcze trzeba wyrównać.
Akcent, no i Kubańczycy chyba nie są rudzi, nie?
Jak się czujesz?
Dobrze, fajnie, ciepło. Niedziela, można odpocząć.
Obiad!
Dobre, chociaż jest 15:30, czyli była pora na lunch, ale Adam zdecydował, że zjemy obiad. Ale ciekawe, bo od kiedy tutaj siedzimy, to przejechało tak spokojnie z 10 korwet.
No różnych, C8, C7, C7 i C8 głównie. Ciekawe, jak musi się czuć ktoś, kto ma na imię Kuba, jak jedzie na Kubę. Idziemy rozchodzić jedzenie. Steka idziemy rozchodzić, żeby się dobrze rozszedł, żeby było miejsce na loda.
Czyli jedziemy na Miami Beach praktycznie, nie?
Tak, chyba też ludzie mieli dość huraganu. Przez ostatnie 2-3 dni dość mocno lało. Dzisiaj zrobiła się dość fajna pogoda, 33 stopnie na zewnątrz i prawie że bezchmurne niebo. Więc sporo, sporo ludzi gdzieś tam się przemieszcza, ten ruch po mieście.
Gorąco. Ale idziemy na plażę. Grzesiek też idzie. Grzesiu nawet dużo niesie tych toreb, nie?
Adam.
Co tam? A nam podjada.
Adam podjada i powiedz mi jedną rzecz.
No. Co jest bardziej wyblakłe, czy czarny, czy koszulka Grzesia?
Ja mam Tommy Hilfiger zaczyna z okazji naszego przyjazdu produkować. O, Rolls. Zaparkowali gdzieś tu pięciu jechało byczków jakiś.
Nie pamiętam, bo tam tych Rollsów kilka było. Tam przysłowiowego mieli.
A, też nie. Tak?
No pięciu chyba w Rejcie siedzieli.
Tak.
No. O, takim Cadillaciem jechać.
Ale mogli limuzynem wziąć, nie? Jak już pięciu ich było.
Za 1000 stóp skręć w lewo. Ile to jest 1000 stóp? To jest kilometr, tak?
Musisz tak stopami, jak dzieci chodzą w przedszkolu, nie?
Zależy jaki masz. Zależy jaki rozmiar buta masz.
No ale wracając do mojej koszulki, to akurat było godzinka na zakupy i właśnie taki autodiscoverowy kolor nawet jest na tym w Tomim, także nawet to mi się na nas wzoruje.
Czyli to?
Wypuścił linię produktów sygnowaną logiem AD. Który dzisiaj trzeci, czwarty Urus. Popularniejsze auto niż Durango w Polsce. No i fajnie jest to, że w Stanach nikt nie sprawdza, czy koła ci wystają poza obrys samochodu, nie? Możesz założyć koła nawet tyle wystające z każdej strony.
O, Ford Crown Victoria. O, <laughs> i Latynos mi przyjechał.
Miami.
Tesla, najlepszy samochód na świecie, żartuję.
A gdzie tam to jest? A to co to jest za model?
To jest model XK50.
You right.
O, kolejny Bentley Cabrio.
Nie wiem, to jest.
Kop.
Stromo.
Gdzie jesteśmy, widzowie? Mafia nas zje zaraz.
Dobra, zaraz.
Wygląda?
Wyjdzie Piotruś, nagraj przebitkę. <laughs> Pokaż deskę rozdzielczą.
Czarno to widzę.
Przejedzie Bentley, przejedzie.
Już kierujemy się w kierunku West Palm Beach.
Ale patrzcie, ile wody, nie? Ile wody w kanałach, nie?
Tak. Trochę dolało.
To, a w którym mieście są te kanały takie burzowe, co...
Wenecji.
Nie, to co... Czekaj, po którym mieście ten Terminator? Tam były te takie wybetonowane, jak deszcz pada, że tam wtedy płynie z całego miasta woda, nie? Co w pościgach często biorą udział, wyjeżdżają do tego takiego, wiesz.
O, gdzieś tam w Kalifornii gdzieś chyba, nie? Te takie, że tam nawet często były, no.
No. Wybetonowany jest i jest tam pusto, możesz za autem, ale jak deszcz pada, to woda tam, nie? Całą kierują, nie? Z miasta.
Chyba nie każdy tam może
A to nie było gdzieś w Teksasie?
Ty, babka śpi, k***a, za kierownicą, patrz.
autem jechać, nie.
Ty, babka śpi.
Patrz.
Widzisz?
Oczy miała, chłopie, zamknięte, czaisz?
Może ma autopilota i tyle, nie?
Ja chłopie, tak jechała, tak. Może na słońcu chodziła po coparcie cały dzień.
Właśnie jesteśmy...
Excuse me, do you work in the iaai yard today? <laughs>
Biednie.
Jedzie Porsche fajne, fast trackiem, zaraz będzie jechać, dawaj, na lewy, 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 obserwuj, no, szybko śmignie.
Nowiutki. Ojej.
A, zasłonił nam.
Niestety Chevrolet Express mi go zasłonił.
Zasłonił jak komunista.
No.
TRX nowiutki pewnie jedzie od dealera albo do dealera.
Jak nowiutki, jak brudny jest od spodu.
No się ubrudził, nie?
Wzięli chłopaka złodzieje. Ten co ten
A kto go wiezie?
Holuje go RAM 3,5 tysiąca.
Dark Warrior go wiezie.
A Adam jak typowy lamus jedzie lewym pasem i hamuje wszystkich.
Hamuje. Ja tu przyspieszam wszystkich właśnie. Ale ma coś z kołami bardziej, nie? Poszerzone chyba.
Tak.
Poszerzony jest, no.
Gladiator. No ten, ale dopiero jak założysz te pałąki, to zaczyna spoko wyglądać, nie?
Tak. Ale i tak jakoś taki dla mnie jest trochę.
Ale ten dobrze wyglądał, mów co chcesz. Ten już taki to... O.
No, ale z przodu fajnie.
Adam, co sądzisz o dyskryminacji?
Czy kogo? Ja nikogo nie dyskryminuję, nawet Grześka szanuję.
Dlaczego masz czarną podkoszulkę?
Ale to nie byle jako, bo to jest Klein.
Się na biało ubierać.
To jest kupiona w Stanach.
Plain. Plain. Też na wygląda.
Język mi zamarzł, wybaczcie. Miałem taki zjazd cukrowy. Najpierw 4 godziny na I, potem 1,5 godziny na koparcie. W momencie od tego asfaltu zaczęło mi, od tego asfaltu zaczęło mi się robić.
Nie obrażaj kolegów <laughs> czarnoskórych.
Asfaltu zaczęło mi się aż w głowie kręcić.
Lód będziesz jeszcze wyjadał z tego.
Pewnie, że tak. Nie lód, tylko śmietanka. O, Adam, jak wjedziesz słupek, $165 nie twoje.
No. A jak... Ale ciężko jest wjechać w jeden, nie?
<laughs>
<laughs> Tak, trzeba by mega umiejętnie to zrobić, nie? Bo jak wjedziesz, to tak kilka potrącisz, nie?
Ciekawe, czy sumują, czy...
Ciekawe, czy to się sumuje, czy jak oni to liczą, nie? Że przychodzi gość na środek autostrady i wie pan, raz, dwa, trzy. A te cztery to nie jestem pewny, może wcześniej były. No, podoba ci się, czy nie?
Kupujesz ten samochód.
Najbardziej podoba. Bardziej mi się podoba.
Kupiłbym, ale czekaj, zaraz zobaczę, powiem wam, czy ten model, czy nowszy. Ten model, ten.
Adam, opowiedz nasz dzisiejszy dzień, jak przebiegł.
W sumie to nic nie robiliśmy. Poza tym, że przeszliśmy w kamizelkach, które nie przepuszczają wiatru. Przez jakieś 6 godzin łaziliśmy po betonowych, wyasfaltowanych aukcjach i oglądaliśmy w sumie samochody w pełnym słońcu. Fajnie.
Powiesz, jakbyśmy mieli parasolki.
Ale takie przeciwsłoneczne?
Nie, no takie przeciwdeszczowe, nie?
Place są czynne od 8, 9 do 17, więc 5, więc tak naprawdę nie idzie później zobaczyć tych aut, więc trzeba je oglądać w tych godzinach, nie? A w tych godzinach jest, no jakby nie było dość słonecznie, nie?
Prawie.
Ekspres lane, no trud. Ale to co, nie wiedziesz, bo co, cię nie wpuszczą? Czy co, tola jakiegoś kasują, nie wiadomo, nie?
Możemy spróbować, co?
No nie wiem, k***a, przyjdzie jakiś mandat do tego, ściągną z mojej karty.
<laughs> Właśnie dlatego możemy spróbować.
No, będziemy jeździć po Nowym Jorku. Weźmiemy te, tam nawet mosty wszystkie są płatne.